Co by robiła moja BFF, jakby miała swój kanał na YouTubie? Specjalnie do tego odcinka jej daję telefon. A ja wychodzę i później jej reaguję. Daję ci telefon, wręczam ci ten
Ale będziemy małpować.
Tylko nie mnie rzucaj.
Bajo, Zuza. Do widzenia.
Dobra, dobra.
Nie podsłuchuj. Dobra, mamy telefon. No już piosenki nie mogę włączyć, więc patrzcie, co ja umiem. Ona to zgadła. Dobra, na stopce. Dobra, to było nieistotne. To tak. Mam tutaj takie kule. I sobie ASMR. Ja nie wiem, czy to słychać. Mi się chyba jakaś czaska wbiła. Dobra. Ja nie wiem, co ja jeszcze mogę robić. A, dobra. Pokażę Wam szybko, co mi mama dzisiaj kupiła. Na temu, to znaczy ja sobie zamawiałam. <laughs> Tylko mama, no, odebrała. Taki o zeszyt, to znaczy to nie jest zeszyt, to jest na zdjęcie z Instagrama. I dobra, taki groszek, ja nie wiem, gdzie tu jest, bo jeszcze Zuzia musi oceny inne zrobić, więc no jeszcze taki groszek jakby. A, i strój cheerleaderki, to są takie pochomiki. I drugi, bo mamy bal karnawałowy. Tu jest jeszcze taki o, strój. No już nie zdążę kupić. Dobra, czekamy na Zuzi reakcję, wołamy ją.
Reagujemy. Zobaczmy, co tam urządziła. ASMR nie słychać, ale myślę, że byś mogła być youtuberką. Bardzo fajnie, no. No to bajo.